Wrocławskie Wibracje dzisiaj w klubie Artysta i dzisiaj akurat spotkanie z zespołem PM Band. Krzysztof Mandziara, gitarzysta, tak jak mówiłem wcześniej, z niejednego pieca chleb jadł. Z gitarzystą spotkałem się może nie w oko w oko, ale kiedy zobaczyłem go na estradzie i tak się rozszalałem, że rzuciłem się praktycznie na estradę, ściągając koszulkę, zostałem wzrokowo potraktowany
Emocje ruszają.
niezbyt zawodowo, oczywiście zgromiony wzrokiem, no jak golas rzuca się na estradę, ale taka wtedy była muzyka, taka była jazda, że musiałem to zrobić. Pierwszy zespół, w jakim grałeś?
Pierwszy zespół to był zespół amatorski, który grywał we Wrocławiu na takim osiedlu Ołtaszyn. Ołtaszyn, na Ołtaszynie w klubie.
Wtedy to były jeszcze czasy Domu Kultury.
Domy Kultury. Domy Kultury, tak. Bardzo, bardzo kiepski sprzęt i tak dalej, no ale był zapał do grania. To był mój taki pierwszy skład, gdzie występowałem jakby publicznie na scenie. Później zespół Projekt, a we Wrocławiu przez zespół Projekt bardzo wiele osób, dobrych muzyków się przewinęło i zespół Projekt był taką jakby szkołą rockowego grania dla wielu ludzi. Później zespół Cross, po Crossie Budka Suflera, po Budce Recydywa. No i po Recydywie właściwie tak w różnych składach.
Często dżemowo, ale nie na stałe.
Początki były takie jak Krzysia. Dom Kultury, Ziębicki Dom Kultury, ponieważ pochodzę z małego miasteczka spod Wrocławia, Ziębic. Liceum, pierwszy mój zespół Fata Morgana, taki, w którym już zaistniałem na scenie w latach 70. Drugi, poważniejszy zespół, byłem pierwszym perkusistą w Polsce zespołu Apogeum. Potem studia, prawda, we Wrocławiu i zespół Zwolnienie Warunkowe, który założyłem z kolegami ze szkoły. No, po skończeniu szkoły miałem okres krótkiej pauzy. Potem zostałem dostrzeżony przez kolegów jako animator życia muzycznego i artystycznego we Wrocławiu i zostałem przez 10 lat szefem muzycznym i menedżerem Recydywy Blues Band, z którą zjeździłem wszystkie zakątki prawie Europy, dzieląc pokój właśnie hotelowy razem z Krzysztofem M.
Zespół dżem w Polsce, żeby zaistniał, to musi się zazębić wiele różnych elementów. Spotkać ileś tam osób, takich, takich, takich i żeby to funkcjonowało, muszą jakby nastąpić pewne warunki. Recydywa też miała właśnie coś takiego w sobie, że spotkało się w pewnym okresie pewne grono osób, że i pod względem, że tak powiem, muzycznym i managementu całego, w miarę to jakoś funkcjonowało i naprawdę na koncertach czasami dziwne rzeczy się działy, niewytłumaczalne.
Od początku to były bębny, bo zwykle w kapelach, które gdzieś zakłada młodzież, to jest tak, że nie ma kto grać na bębnach, no dobra, to musisz usiąść i musisz pociągnąć to wszystko.
Masz rację. W ogóle chciałem być Jimmy Page'em, ale niestety w zespole Fata Morgana nie było perkusisty. I pan, oczywiście instruktor muzyczny, mówi: ty, Zeniu, jesteś postawny, mówi, będziesz się uczył grać na perkusji. No i takie były moje początki. Właśnie z musu <laughs> zostałem perkusistą, jeżeli można to tak w ogóle nazwać. I potem już rzeczywiście w domu zacząłem ćwiczyć i jakoś pomaleńku to zaczęło nabierać jakichś takich poważniejszych kształtów. A że posiadaliśmy bardzo duże mieszkanie, więc miałem ten komfort, że mogłem mieć osobny pokój, w którym stała akurat bardzo niewielka Objętościowo perkusja czeska, notabene wtedy Amati, bo w Polsce ciężko było dostać w tamtych, bardzo dobra.
W tamtych czasach bardzo dobra. Amati to, jeżeli chodzi o perkusję, to Szpaderski, Amati to były takie dobre bębny po prostu.
Tak. Tak. Szpaderski, polski producent prywatny, ponieważ w Łodzi, tak.
Z Łodzi.
Do niego jeździliśmy oczywiście ze szkoły, pan instruktor załatwiał nam bilety na pociąg po pałeczki, ponieważ w Polsce nikt nie robił, nie było wytwórców żadnych akcesorii muzycznych. To, co było w sklepach typu państwowego, nie wiem, jak to się nazywało, Muza,
Muza.
Centrala muzyczna, muza.
centrala muzyczna, tak. I żeby dostać w ogóle, to było marzeniem każdego młodego chłopaka mieć strunę, prawda, pałeczki, a już nie mówiąc o czynelu, czyli talerzu do perkusji. No i takie to były rzeczywiście początki mojego grania na bębnach.
Zaczęło się to wszystko w 90. latach w zasadzie tak na poważnie. Powstał zespół jakiś tam na osiedlu i trwał przez 10 lat tutaj na scenach we Wrocławiu. To był zespół Rolnicy, którego mam ogromny sentyment, ale wiadomo, że no mówiło się o tym zespole, że jest dobry, że jest niezły rzeczywiście. Grało się świetnie, doskonale rozumieliśmy się wzajemnie. To była grupa przyjaciół po prostu.
Ale też bardziej ciągnęliście w stronę bluesa, czy to taki bardziej punkowe takie granie?
I to bardziej mocne rockowe granie. Nie, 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 nie punkowe, nie. To były przede wszystkim covery takich grup jak Red Hot Chili Peppers, Nirvana, dużo Hendrixa graliśmy, jakiegoś tam, oczywiście poprzerabianego jakiegoś takiego, takie własne wersje. No i ten zespół istniał przez 10 lat, w zasadzie obchodziłby dzisiaj w tym roku jubileusz takiego scenicznego grania. Chyba już 11 nawet minęło. Już nie pamiętam początku dokładnie, ale no wiadomo, że życie przynosi jakieś tam niespodzianki. Stało się tak, jak się stało. Jeden z członków zespołu, gitarzysta, wyjechał na stałe do Anglii. No i przyjeżdża od czasu do czasu, ale mówi, że raczej nie wróci tutaj do Polski już, więc zespół chyba przestanie definitywnie istnieć.
Czyli nie będzie reaktywacji, za to będzie rozwój w zespole PM Band.
Mam nadzieję, mam nadzieję. Zresztą jak dostałem propozycję grania z takimi ludźmi, no to dla mnie zaszczyt, bo to historia, prawda? Historia polskiego bluesa, polskiego rocka, no, to zaszczyt, to zaszczyt.
Liderem zespołu PM Band jest z kolei muzyk, który swego czasu grał w SBB.
Tak, geneza naszego spotkania, jeżeli mogę, Krzysztof i ja pojechaliśmy do Warszawy pożegnać Tadzia Nalepę i po każdym niestety pogrzebie następuje spontaniczne spotkanie. I na takim właśnie spontanicznym spotkaniu, czyli na stypie u Tadeusza Nalepy, spotkaliśmy się po latach właśnie ze Sławkiem, usiedliśmy i nawiązała się dyskusja, prawda, czy ewentualnie nie moglibyśmy czegoś sklecić, prawda, telefony, przyjazdy, próby i tak oto jest.
Wszyscy ludzie, którzy mieli okazję z nim współpracować muzycznie, no i nie tylko muzycznie, bardzo Sławka cenią jako Wielkiej klasy człowieka, jako osobowość. Chociaż Sławek nie jest medialny, nie jest znany, może tak nie jest popularny, ale jest to człowiek po prostu wielkiego formatu, krótko mówiąc.
Sławek jest muzykiem, prawda, z Warszawy. Pierwszy jego zespół, taki, w którym już występował, to był Paradoks, jazzowo-bluesowy zespół. No potem został dostrzeżony już na większych scenach przez muzyków od Czesława Niemena, prawda, z którym w zespole Aerolit nagrał parę płyt, prawda, świetne płyty notabene.
Świetne płyty. Najlepsze.
Potem no, epizody, prawda, z SBB, Memento z Balanem, Tryptykiem, na którym Sławek oczywiście gra na drugiej gitarze, setki koncertów w Polsce, w Europie, wyjazdy do Norwegii, prawda, i w Stanach Zjednoczonych. Ostatnie dekady lat 90. to jest Kasia Kowalska, Urszula, Grzegorz Ciechowski, także z wszelkich miar muzyk pełną gębą, kolokwialnie, i historia polskiego rocka. I jest nam bardzo przyjemnie występować i bywać na scenach z tymi dwoma panami, Krzysiem i Sławkiem.
Każdy koncert to jest jakby co innego. I duże koncerty mają swoją specyfikę i klubowe występy mają swoją specyfikę. Na każdym koncercie trzeba się obronić jako zespół. Na dużej scenie, gdzie jest dużo ludzi, jak zrobisz jakiś nieznaczny ruch, to nikt tego nie zauważy. Musisz wszystko jakby przerysować na dużej scenie, żeby ktoś coś takiego zauważył, bo widzą takie małe jakieś sylwetki, punkciki. A w klubie wystarczy, że tylko palcem ruszysz czasami i już wszyscy to widzą. Czy to jest duża sala, hala, plener, czy mały klubik, nie robię jakby rozgraniczenia. Wszędzie muszę z siebie dać to, co mogę w danym okresie, w danej chwili.
Gramy gdzieś od roku w niezmienionym składzie i myślę, że coraz więcej telefonów i zaproszeń świadczy o tym, że nawiązujemy, myślę, dobry kontakt z zespołem, z ludźmi, prawda, z widownią i na razie nie mamy jakby powodów, żeby narzekać, bo coraz więcej, prawda, tych występów jakby się szykuje, letnie występy na zlotach motocyklowych, harleyowych i też innych też dostajemy zaproszenia, po których zostajemy zaproszeni ponownie, czyli to świadczy, prawda, myślę o może nie popularności, ale o solidności kapeli, która nie zawodzi ani organizatorów, ani widzów. Mamy zaproszenia na Górny Śląsk, prawda, Kraków i dookoła. I myślę, że wrócimy, ponieważ chcemy robić nowy program, to koło kwietnia robimy pauzę i dopiero od majowych występów już letnich ruszymy na tak zwaną wczesną wiosenną traskę.